Najczcigodniejsi bracia w kapłaństwie Chrystusowym, księże Marcinie, księże Krzysztofie, drogie siostry zakonne i wszyscy obecni tutaj na tym parafialnym cmentarzu. Można by zapożyczyć dzisiaj to zdumienie z dzisiejszej Ewangelii. Jezus widział tłumy. Widzimy rzeszę na tym naszym parafialnym cmentarzu. Rzeszę, którą stanowicie wy, którzy stanęliście przy grobach swoich bliskich, swoich znajomych, najbliższych z rodziny, przy grobie ojca i matki. I w tym dniu, w uroczystość Wszystkich Świętych, nasze myśli docierają poprzez wspomnienia i przywoływanie tych wspomnień często może do bardzo odległych zakątków w czasie, ale nie sposób pewnych wydarzeń ani zapomnieć, ani też przeoczyć. Chcemy pamiętać, chcemy naszym bliskim zmarłym raz jeszcze dziękować i chcemy to czynić dalej, patrząc w przyszłość. Chcemy wyrażać im wdzięczność wobec Stwórcy i Pana. W pewnym domu był stary zegar z wahadłem, wybijający godziny. Zegar wybijał godziny od 1 do 12. I pewnego razu ten zegar się zepsuł. I zaczął wybijać godziny, jak to mówią, we świat. I w pewnym momencie już 15 razy bije. A chłopczyk, który jakoś żył się z biciem tego zegara, mówi: mamusiu, popatrz, chyba jest o wiele później niż kiedykolwiek przedtem, bo zegar wyszedł jakby poza czas. Tak, jest później niż myślimy. Na naszych głowach pojawiły się już też tu i ówdzie kolejne siwe włosy, pojawiły się zmarszczki, pojawił się ból w stawach, zaczynamy mieć spowolnione ruchy i zaczynamy uświadamiać sobie, że przemijamy, że przemija postać tego świata. A my w uroczystość Wszystkich Świętych stajemy przy grobach naszych najbliższych, aby tej przemijalności się przyjrzeć i aby coś spróbować zatrzymać na wieczność, by to trwało. Obchodząc uroczystość Wszystkich Świętych, najpierw wspominamy tych, którzy są nazwani wręcz bohaterami wiary. Otrzymali nagrodę w niebie. Matka Teresa z Kalkuty powiedziała kiedyś: świętość nie jest przywilejem zarezerwowanym tylko dla wąskiej garstki wybranych, ale jest obowiązkiem każdego chrześcijanina. Zapytajmy zatem najpierw siebie, z czym kojarzy nam się słowo święty. Przypominam sobie jeszcze z czasów, kiedy katechizowałem, że takie podobne pytanie postawiłem również szkolnej młodzieży. I wtedy znalazły się natychmiastowe odpowiedzi, że są to ludzie, którzy spędzali dużo czasu na modlitwie, że zadawali sobie umartwienia cielesne lub też, że już są w sędziwym wieku. Ale gdybyśmy dzisiaj siebie tak tutaj zapytali, z czym albo z kim kojarzy nam się słowo święty? Może ktoś by od razu wspomniał świętego Pawła, który pieszo przemierzał tysiące kilometrów dla głoszenia Chrystusowej Ewangelii. Może ktoś inny by wspomniał świętego Franciszka z Asyżu, świętego Antoniego, jak to pozostawili swoje bogactwo, swoje majątki i wybrali życie w ubóstwie. Może ktoś by wspomniał Matkę Teresę z Kalkuty. Całe życie poświęciła pomaganiu najuboższym. Pewnego razu jeden dziennikarz chciał zrobić o niej reportaż. Gdy zobaczył, jak Matka Teresa obmywa rany trądowatego, powiedział z obrzydzeniem: nie zrobiłbym tego nawet za $1 000 000. A Matka Teresa pokornie podniosła głowę i odpowiedziała: ja również tego bym nie zrobiła za $1 000 000, bo ja to robię z miłości.
Gdy myślimy o świętych, z pewnością staje nam przed oczyma postać ojca Pio, mistyka, który nosił na ciele przez 50 lat rany Chrystusowe. Również bliski nam jest święty Jan Paweł II, który już od dziecka zadziwiał wszystkich swoją głęboką wiarą. Ale gdy mówimy słowo święty, to natychmiast czujemy pewną blokadę. To musi ktoś być bardzo wielki, niezwykły, wręcz nadczłowiek. Ale ja jestem grzesznikiem, należę do ludzi słabych. Nie, to świętość na pewno nie należy do mnie. Jest wręcz całkowicie czymś nieosiągalnym. Ale może należałoby jeszcze kolejne pytanie postawić. Równie, myślę, interesujące. Kto jest pierwszym świętym Kościoła? To znaczy, o kim jako o pierwszym człowieku wiemy, że na pewno jest w niebie. Pewnie odpowiedź może być dla wielu z nas tu obecnych zaskoczeniem. Pierwszym świętym Kościoła jest nikt inny jak Łotr ukrzyżowany z Jezusem, od którego usłyszał te niesamowite słowa: dziś będziesz ze mną w raju. Pierwsza kanonizacja dokonana z drzewa krzyża dla człowieka, który był również na tym drzewie w sąsiedztwie zawieszony. Za świętą uważamy również Marię Magdalenę. Kiedy o niej po raz pierwszy dowiadujemy się z Ewangelii? Gdy została przyłapana na prostytucji. Ale gdy jednak spotkała się z pełnym miłości spojrzeniem Jezusa, który jej nie potępił, zmienia swoje życie. Jaki zatem stąd płynie wniosek? Pewnie mało elegancki, ale prawdziwy. Pierwszymi świętymi Kościoła jest, powiedzielibyśmy językiem współczesnym, bandyta i kobieta lekkich obyczajów.
Dlaczego Kościół stawia ich za wzór? Przecież to ludzie grzeszni. Tak, ale w pewnym momencie swojego życia dostrzegli czynione przez siebie zło. Za to zło żałowali. Za to zło wołali o Boże miłosierdzie. I takich właśnie ludzi powołuje Bóg, słabych i grzesznych. Święty Paweł przed swoim nawróceniem też był mordercą i prześladowcą chrześcijan, a dziś nazywamy go apostołem narodów. Podobnie było ze świętym Augustynem. Przed swoim nawróceniem przez wiele lat żył w bardzo ciężkich grzechach, ale mama jego się za niego modliła. Modlitwa matki, jego matki, zmienia jego życie. I tych ludzi nazywamy świętymi. Słabi i grzeszni ludzie, ale przede wszystkim normalni. Gdybyśmy spojrzeli z lotu ptaka na kalendarz życia i działalności świętego Jana Pawła II, to w ciągu całego swojego pontyfikatu nasz wielki rodak ogłosił w sumie 1338 osób błogosławionymi, a kanonizował 482 osoby. Często złośliwie mówili na Kongregację Spraw Kanonizacyjnych, że to istna fabryka świętych. Ale Ojciec Święty pokornie tłumaczył: współcześni potrzebują wzorców, drogowskazów. Lubił powiadać, że jest tyle dróg do świętości, ilu jest ludzi, że każdy może być świętym. Gdzie zatem szukać recepty, przepisu, jak zostać świętym? Jest bardzo piękny zapis w Księdze Kapłańskiej. Bóg mówi do Izraelitów takie słowa: Świętymi bądźcie. Gdy zbierasz plony, nie ogołacaj ziemi aż do gruntu. W winnicy swojej upadających na ziemię nie zbierzesz gron, ale dla biednych je zostawisz. Przed ślepym nie będziesz kładł przeszkody. Nie poniżaj ubogiego, nie szukaj pomsty. Przed głową sędziwą powstań i czcij osobę starego.
Przechodnia będziesz traktował jak swojego, bo i ty byłeś przechodniem w ziemi egipskiej. Nie będziesz czynić kradzieży i nie będziesz kłamać. Kochani, Biblia ukazuje tu niezwykły obraz świętości. Człowieka normalnego, uczciwego, rzetelnego. Kogoś, kto ze swoich plonów zostawia coś drugiemu, który nie ma ziemi. Kto nie szuka pomsty, nie nosi w sobie urazów, przebacza, mówi prawdę, szanuje starszych ludzi. To obraz człowieka życzliwego, który ma za sobą może i różne przykre doświadczenia, ale dzięki temu lepiej rozumie innych ludzi. Wszystko to figuruje pod wezwaniem Boga do świętości. Kochani, święci, którym Kościół nadał ten piękny tytuł, to zaledwie ułamek tych, którzy są w niebie. A święty to nikt inny, tylko ktoś, kto jest w niebie. Kalendarze Kościoła są zbyt ciasne. Nie pomieszczą naszych bliskich, sąsiedztwa, z rodziny świętych i błogosławionych. Bo ogromna rzesza ludzi przebywających w niebie nie została oficjalnie ogłoszona świętymi, ale świętymi są. To może być twoja babcia, która jako pierwsza uczyła cię modlitwy, pacierza, uczyła składać twoje dziecięce rączki. Świętym jest może twój ojciec lub matka. Całe życie pracowali, żeby ci niczego nie brakowało. Czasem nawet odejmowali sobie od ust, żebyś ty nie chodził głodny. To, że nie zostali oficjalnie ogłoszeni świętymi, nie oznacza, że nimi nie są. Dzisiaj chcemy im za każde dobro tutaj na ziemi podziękować. Nie tylko podziękować, ale chcemy ich pamięć uszanować. Chcemy ich czyny naśladować. Jest pewna anegdota związana z Einsteinem. Pewnego razu Einstein został zaproszony na koncert. Wsiadł do pociągu, wchodzi konduktor i prosi o pokazanie biletów.
Albert Einstein jak zwykle zabiegany, roztargniony, szuka w kieszeniach płaszcza, spodni, przegląda teczkę, no i nie znajduje biletu. Ale konduktor zauważa, że ma z kimś nie byle jakim do czynienia, że to jest pan profesor Einstein. Dobrze, że pana znam. Proszę nie szukać biletu. Wierzę, że pan go posiada. Konduktor poszedł dalej i kiedy wracał przez ten przedział, widzi, że Einstein na czworakach szuka biletu pod siedzeniem. I mówi do niego: panie profesorze, przecież mówiłem, że nie musi pan pokazywać biletu. A wtedy Einstein przerywa ten proces poszukiwania tego dokumentu podróży i mówi: proszę pana, tylko rzecz w tym, że ja zapomniałem dokładnie, gdzie mam jechać. Nie wiem, jaki jest cel mojej podróży. Jaki jest cel naszej podróży? Czy to nasze roztargnienie? Czasem nie blokuje nam jasnego celu, gdzie podróżujemy? Czasem wydaje nam się, że świat należy całkowicie do nas, że wszystko należy do nas, że wszystko przetrzymamy, wszystko przeżyjemy, wszystko osiągniemy. Ale czy potrafimy zauważyć cel naszego pielgrzymowania? Kochani, my jako chrześcijanie mamy niesamowitą ofertę dla świata. Jesteśmy wręcz bezkonkurencyjni. My jako chrześcijanie przekonujemy świat, że mamy mocne podstawy oparte na Ewangelii, że życie tu na ziemi zmienia się, ale się nie kończy, że po przejściu przez bramy śmierci rozpocznie się nowe życie, pełne życie w zjednoczeniu z Bogiem i ludźmi. Jak zatem żegnać naszych bliskich nam zmarłych? Przeglądałem swego czasu kazania księdza Pawlukiewicza i powiedział w jednym z nich, że kiedy umiera człowiek, kiedy umrze ktoś bliski, nie należy od razu przystępować do formalności. Trzeba usiąść czy uklęknąć przy jego łóżku, odmówić różaniec, koronkę, a dopiero potem kontynuować dalsze formalności związane z pogrzebem.
Przypominam sobie takie wydarzenie z parafii Świętego Walentego w Kłodzku. Była potężna wichura, przepięcie na linii. To przepięcie spowodowało śmierć w zagrodzie kilku krów. Żona starszego gospodarza, gdy weszła do miejsca tego, serce jej pękło. Umarła na miejscu. Zostałem poproszony jako ksiądz, by przyjść z namaszczeniem. Ale postawa męża pozostaje mi po dzisiejszy dzień w pamięci. Nie rozpaczał, nie lał łez, tylko klęczał przy swojej żonie i się modlił. Dobrotliwie modlił się, długo się modlił. Dłużej się modlił niż kapłan, który przyszedł dopełnić ceremonii. Tak, musimy umieć pożegnać tych, którzy odchodzą. Trzeba umieć pożegnać tych, którzy są nam bardzo bliscy. Czasem prawda o odchodzeniu też może być bardzo zabawna. Ksiądz i zarazem aktor, ksiądz Kazimierz Orzechowski, w jednej osobie miał wielu przyjaciół i pewnego razu był przy śmierci swojego przyjaciela. Umierał. Lekarz, który był wezwany, mówi: umarł. Tenże ksiądz pochylił się nad zmarłym przyjacielem i mówi głośno, jako na aktora przystało, z pełną dykcją: słuchaj, Pan Bóg zapomina twoich grzechy. Oddaj się teraz w pełni Jezusowi. W tym momencie uznaj Jezusa za swojego Pana i Zbawiciela. Opowiedz się za Jezusem. Nie martw się. Zajmiemy się twoją żoną, dziećmi. I co się okazało? To była śmierć kliniczna. Zdarza się bardzo rzadko. Przyjaciel nie umarł. Lekarz przedwcześnie ocenił go za zmarłego. I kiedy doszedł już do sił, spotyka się z księdzem Orzechowskim i mówi: słuchaj, Kaziu, ja wszystko słyszałem. Ja słyszałem, co do mnie mówisz. Każde słowo do mnie dotarło. I nawet się trochę, muszę ci powiedzieć, zmartwiłem. Zmartwiłem się, gdy powiedziałeś, że zaopiekujesz się moją żoną.
Jest w tym trochę humoru, trochę radości, ale zobaczmy, jakie to jest ważne, żeby być przy umierającym, żeby mu dobrze życzyć, żeby go błogosławić na dalszą drogę. Swego czasu takie wydarzenie z życia prymasa tysiąclecia. Był kapelanem. Znalazł się w szpitalu polowym w Laskach pod Warszawą i młody chłopak, 19-latek, umierał. Jurek miał na imię. Siostry prosiły o pomoc księdza Stefana Wyszyńskiego. Ten przyszedł do jego łóżka polowego, usiadł przy nim i mówi: Jurku, ty już nie pójdziesz na front. Widziałem, że jesteś dzielnym chłopcem, ale ty już nie pójdziesz na front. I potem dodaje: ty pójdziesz na front do Matki Bożej, tam będziesz walczył. Były to 2 dni przed świętem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. I ten chłopak wziął to dosłownie i mówi: proszę księdza, jeszcze trochę sił niech się ksiądz wymodli dla mnie, a święto Matki Bożej tuż, tuż, ja chcę przeżyć jej święto. I wyobraźcie sobie, ten Jurek odchodzi Wigilię Narodzenia Matki Bożej. Jakie piękne spotkanie. Bez kłamstwa, bez owijania w bawełnę, dowiedział się prawdy, że umrze. Ale ten chłopak o dzielnym sercu, kochającym ojczyznę i Pana Boga, przyjmuje ten wyrok z godnością. I dzisiaj patrzmy na naszych bliskich zmarłych, patrzmy na ich mogiły, czytajmy te piękne tablice przy ich grobie. Możemy niesamowicie wiele dla tych zmarłych naszych tu zrobić. Kiedyś i my będziemy w ich położeniu. Życie jest takie krótkie. Ilu już naszych bliskich odprowadziliśmy poza granice tego świata. I jeśli myślimy, że będziemy tu żyć na ziemi wiecznie, jeśli ktoś nie dopuszcza myśli o swojej śmierci, to robi błąd. Bardzo poważny błąd. Mamusiu, popatrz, chyba jest o wiele później niż kiedykolwiek przedtem. Zegar wyszedł jakby poza czas.
Czas już popłynął. Kolejne chwile popłynęły. W tym nieprzerwanym ciągu następujących po sobie chwili zdarzeń, jedna z tych godzin będzie dla nas ostatnią. Jeżeli przyjdzie ta ostatnia chwila, niech to będzie wielka chwila wielkiego spotkania z wielką, miłosierną miłością. Amen.